Państwa. 1 listopada, dzień zadumy, dzień na pewno nie smutku. Ja nigdy się nie smucę w ten dzień, a wychodzę z wielką nadzieją na to, że wszyscy moi bliscy, przyjaciele, znajomi dalej są. Ja już wielokrotnie Państwu mówiłem na ten temat i nie dzisiaj będzie o tym audycja. Dzisiaj będzie audycja o listopadzie, o tym, co przyniesie nam najbliższy okres miesiąca, co przyniesie nam grudzień, co tej zimy się może dziać wokół nas. Dobry wieczór. Witam agenta. <laughs> Witam pana, witam panie Krzysztofie, jak zdrówko, samopoczucie, witam. Dobry wieczór, witam serdecznie. Szalom wszystkim, czy apokalipsa się wypełnia. Pozdrowienia ze Szwecji. Oj, jak was tu dużo. Siemka Krzysztof. Dobry wieczór, panie Krzysztofie. Miłe to. Nie, to nie podkoszulka, to koszula zwykła. Mnie tylko przeraża na tych cmentarzach jedno, że jest tam coraz więcej moich bliskich, moich znajomych. No ale już wiek mam słuszny. Dzisiaj pomodliłem się przed grobem mojego znajomego. Starszy ode mnie był, chorował, z którym jeszcze nie wiem, z 3 tygodnie temu rozmawiałem. Zapraszał mnie do siebie na herbatę, pogadać. A dzisiaj się modliłem na jego mogile. To, że opuszczamy ten świat, idziemy tam, to taki smutek tego tu istnienia jest. W końcu 60 lat, jak człowiek się zżył z tym wszystkim, z ludźmi, z bliskimi, z miejscami swoimi, to zawsze jest smutek zostawienia tego wszystkiego, ale wolność jest piękniejsza. Samo to, że człowiek będzie mógł uniwersalnie przenosić się, nie będąc obciążony swoim ciałem, jest to piękne, wręcz niewyobrażalne dla nas.
Mam takie wrażenie po tym poczuciu od mojej mamy, że jak umrzesz, to pierwsze masz taką potrzebę wstania, podniesienia, uniesienia się. Zawsze w takich momentach, jak jestem na cmentarzu, w takich dniach, to jak dzisiaj święto zmarłych, cieleśnie zmarłych, to przypomina mi się świętej pamięci pan Figiel z Warszawy, którego zwłoki kilka lat temu znalazłem. I potem to poczucie, ci co słuchają mojej audycji wiedzą, o czym mówię, i potem to poczucie w piwnicy, kiedy już zwłoki były znalezione, kiedy to był październik, właśnie krótko przed dniem zmarłych, kiedy poszedłem do piwnicy i rozpalałem w piecu na wieczór, bo to październik już trzeba na noc napalić, to powiem wam, to poczucie, poczułem, że tam ktoś jest, pomyślałem sobie, to jest pan Figiel. I te zdanie, oni już mnie mają i beczą, a ja byłem już w tylu ciekawych miejscach. To zdanie było pretensjonalne w stosunku do mnie. Oni już mnie mają i beczą, a ja byłem już w tylu ciekawych miejscach. Nie utożsamiajcie swojej śmierci z cmentarzem. To jest tylko pochówek waszego więzienia, ciał. Wy dalej trwacie i jesteście. Nie można myśleć inaczej. I nie jest to naiwne, co mówię. Tak jest, tak żyjemy. Nadal żyjemy. Dobra. Dobrze. Momencik, momencik, momencik. Już, już, już. Właśnie. Dzisiaj zadzwonił do mnie mój kolega serdeczny, i który jest obecnie za granicą.
Zadał mi dziwne pytanie. To jest przemysłowiec, człowiek biznesu, który bardzo rozsądnie prowadzi swoje interesy. I on do mnie mówi: Krzysztof, źle się dzieje gospodarczo. To idzie w kierunku jakiegoś totalnego dna. Nie tylko widzę w Europie, w Polsce, ale w Europie. Świat to ogarnia. Co ty byś radził? Gdzie szukać przyczółku na ten niedobry czas? I wtedy właśnie mu mówiłem o tej Rumunii, Bułgarii, głównie o Bułgarii. Ta wizja, i tu właśnie chcę pewną Państwu dać kwestię do myślenia, bo powtarzałem mu tą wizję, którą mówiłem córce już od 2008 roku. Wtedy to poczułem. Wtedy, kiedy ten kryzys bankowy przewidziałem, kryzys, krach bankowy. I córka mnie zapytała: tata, do czego ten krach doprowadzi? Ja mówię: Monika, do dużej wojny na świecie. Ale bardzo istotne jest, bo ja to mówiłem wiele razy, ale dzisiaj zrozumiałem jedną bardzo istotną kwestię. Bo ona mówi: tato, ale czy w Polsce będzie też ta wojna? I ja się skupiając mówię jej: wiesz co, Monika, ja nie czuję, żeby w Polsce miała być wojna. Ale, i właśnie tu jest pewna analogia, zaraz wam to wytłumaczę, ale mówię, ja nie czuję, żeby w Polsce miała być wojna, ale jest, ale mówię, po skupieniu mówię, wiesz co, krótko przed dużą wojną na świecie ludzie w Polsce i Europie będą bali się oddychać. A potem mówię, i to jest ważne, a potem mówię, Monika, ale przyjdzie moment, że z Polski ludzie będą uciekali. Będzie potrzeba ucieczki. Zwróćcie uwagę, jak to te wizje, które mam w ostatnich 2-3 miesiącach o przemieszczaniu się, o tej ucieczce, czyli powiedziałem, że nie będzie w naszym kraju wojny, ale ludzie będą mieli powód do ucieczki, będą uciekali. I wtedy powiedziałem jej, kieruj się w kierunku Bułgarii. Tylko, drodzy Państwo, właśnie uświadomiłem sobie dzisiaj po rozmowie z tym moim serdecznym kolegą, że to nie chodzi o to, tu nie chodzi o to, żeby ściśle pojechać do Bułgarii, a raczej w ten rejon. Bułgaria, Turcja, Izrael, być może Emiraty Arabskie, Egipt, być może Grecja. Ten rejon świata.
Ten rejon świata będzie bezpieczniejszy, a nie tylko Bułgaria. I to jest istotne. Dobrze, tyle tej uwagi, a teraz spróbuję się tak na spokojnie skupić. Chwilę cierpliwości, proszę Państwa. Wielkie oczekiwanie. Wielkie oczekiwanie na coś, co ma się wydarzyć. Żeby to się wydarzyło, musi stać się chłodniej. Od aury i temperatury zależy to, co ma się wydarzyć. Na to, co ma się wydarzyć, czeka Europa. Nie tylko nasz kraj. To, co się wydarzy, jak Państwu mówię, ludzie będą z niektórych rejonów uciekać. Ale powtarzam to jeszcze raz, nic w rzeczywistości się nie wydarzy.
Pękają jakieś stalowe u góry konstrukcje. Będą trzy jak kominy, albo trzy obiekty, które przypominają szeroki komin. I nad nimi jest metalowa konstrukcja, bardzo ciężka. To się zawala albo pęka. I pęka jedno to coś, co przypomina szeroki komin, ale potem jeszcze drugi komin, coś się z nim stanie. Po krótkim czasie, po jakimś czasie z drugim się coś stanie. Jak to się stanie, to jest nagle wielka panika w wielu krajach. Panika i medialna, ale też wśród ludzi, wśród polityków. To dziwne. Tylko jedno, dlaczego mi się kojarzy, że na to czeka Europa? Jeżeli coś się dzieje niedobrego, nieszczęśliwego, to raczej na to nie czekamy. To są rzeczy niespodziewane. Więc dlaczego czeka?
Krótko po tym stanie się wielki niedobór wielu rzeczy. Nie we wszystkim, ale wielu rzeczy nie będzie. Może nie być nagle samochodów do kupienia. Może nie być, ale to już w totalnym tego słowa znaczeniu. Może nie być wielu rzeczy. Te braki będą nierównomierne. Niektórych rzeczy będzie pod dostatkiem, a wielu rzeczy nie będzie w ogóle. I jak to się stanie, to od razu rządy będą starały się utrzymać bankowość, czyli staną się jakieś restrykcje bankowe po to, żeby stan finansowy państw został na jakimś poziomie utrzymany, żeby nie doszło do jakiejś paniki i zapaści pod tym względem. Czyli będą mogły być ograniczenia na przykład jakieś bankowe. Łazi to za mną od tamtego roku, od lata. Skóra ludzka, ręce, nogi. Będzie oglądana ludzka skóra. Będzie coś na skórze. Czy to od czegoś, czy może od jakiejś choroby. Powiem Państwu, że bałagan, który mi się kojarzy, będzie o wiele większy jak na przykład za czasów zarazy, czy początku konfliktu na Ukrainie. Ten bałagan niechybnie będzie doprowadzał do, przyspieszał krach światowy, który z tego powodu się wydarzy.
Jak to się wydarzy z tymi szerokimi kominami, będą 3, a 2 będą zniszczone, popsute, to samoloty jakieś będą latały i coś zrzucały na to, zsypywały, zrzucały. Ale to niewiele będzie pomagało. Ja powiem jeszcze jedną rzecz, taką dość dziwną, którą poczułem. Mianowicie to, że jak to się wydarzy, to konflikt na Ukrainie będzie w tle, będzie przyćmiony tym zdarzeniem, chociaż niewykluczone, że to się może wydarzyć na Ukrainie. Ale ten konflikt będzie przyćmiony, czyli to będzie coś o wiele ważniejszego w danym momencie i głośniejszego, jak sam konflikt na Ukrainie. Rezerwy. Będzie się mówiło o rezerwach, powiedzmy wody, o rezerwach jakiejś żywności czy jakichś produktów. To będą rezerwy. Będzie bardzo mocno nasilane słowo rezerwa, że to jest rezerwa, że to jest, że trzeba oszczędzać, pilnować, rezerwa. Czyli może to być tak, że to będzie tak, że jakiegoś produktu będzie zmagazynowane dużo, ale nie wszystkie będzie się nadawał do spożycia. Tak się będzie nam mówić. Będzie tylko rezerwa, która jest przydatna. Tylko wiecie, co jest najdziwniejsze w tym wszystkim?
Że to zagrożenie, które będzie miało bardzo wielki wpływ psychologiczny na nas, ono nie będzie, to zagrożenie będzie zagrożeniem psychologicznym. Dobrze, drodzy Państwo, jutro postaram się głębiej to nad tym pomyśleć, ale zbliża się coś, co czuję od paru miesięcy. Jesteśmy blisko tego momentu, który będzie potężnym psychologicznym strachem. Jest późno. Postaram się jutro o 21:00 spotkać z Państwem, jeżeli będziecie mieli takie życzenie i to kontynuować. Wszystkiego dobrego.